Pięknie dziękujemy panu prezesowi za wystąpienie, za to, że znalazł czas i tu jest wśród nas. I proszę się nie zdziwić, że kiedy on będzie wiedział, że po prostu obowiązki go wzywają, nas opuści. Ale jeszcze raz serdeczne, serdeczne dzięki za to wystąpienie i za to, że my przedsiębiorcy widzimy, że mamy sojusznika. Dzięki, panie prezesie.
Dziękujemy bardzo. A teraz prosiłbym o zabranie głosu pana Jacka Szaudera, przedsiębiorcę i lidera organizacji Kongres Antykryzysowy. Serdecznie zapraszam.
Proszę Państwa, zadamy sobie może pytanie, po co tu dzisiaj w ogóle przyjechaliśmy i po co jesteśmy. Proszę Państwa, celem konwentu antykryzysowego jest przygotowanie się do kongresu, przygotowanie planu naprawczego dla Polski. I ten plan naprawczy dla Polski jest inicjatywą oddolną. Wy, liderzy organizacji społeczno-gospodarczych, będziecie przygotowywać ten plan razem z nami, żeby na wiosnę w 2023 roku ten plan naprawczy dla Polski, przygotowany przez przedsiębiorców, ogłosić. Ale chciałbym Państwu przedstawić też, jakie credo jest dzisiaj nas, przedsiębiorców, czy Kongresu Antykryzysowego. Pierwsza płaszczyzna, jaką budujemy i na której jesteśmy, to jest właśnie przedsiębiorczość i gospodarka. I ta pierwsza płaszczyzna pokazuje nam, że wszystko, co robimy, kręci się wokół gospodarki i przedsiębiorczości. Nie mogą nam powiedzieć nauczyciele czy lekarze, że nas gospodarka nie interesuje, bo są też prywatne gabinety lekarskie, jest prywatne nauczanie. Wszystko, co robimy, nawet w naszych domach, to są budżety domowe, to wszystko jest przedsiębiorczość i gospodarka. Na tą płaszczyznę nakładają się branże, w których pracujemy. Branże i sektory gospodarcze. To jest bardzo ważne uporządkowanie funkcjonowania obywateli w różnych sferach życia społeczno-gospodarczego. I teraz mamy trzecią płaszczyznę. Trzecia płaszczyzna to są nasze wartości uniwersalne, jakie wyznajemy. To jest etyka, wolność gospodarcza, uczciwość. To są wartości uniwersalne, tolerancja, Takie, które w naszej skali wartości są dla nas najważniejsze. Dla mnie jako przedsiębiorcy wartością uniwersalną bardzo ważną jest wolność gospodarcza, bo była zakłócona w czasie pandemii. I jest ostatnia płaszczyzna. To są nasze prywatne poglądy. To, jakim zwolennikiem jestem, jakiego ugrupowania politycznego, czy jestem w partii, czy w niej nie jestem, czy jestem katolikiem, czy jestem ateistą. To są moje prywatne poglądy. Niestety, w naszym kraju wszystko jest do góry nogami. Najpierw mówimy o poglądach, prowadzimy ideologiczne dysputy na temat, kto jest zwolennikiem takiej partii albo takiej, kto jest zwolennikiem aborcji, kto jest przeciw, ale to nijak nie ma się do naszej codziennej pracy, do waszej codziennej pracy, do naszego codziennego funkcjonowania, bo naszym fundamentem jest gospodarka. Naszą nadbudową gospodarki są branże, w których funkcjonujemy. W tych branżach wyznajemy jakieś wartości uniwersalne, a na koniec są nasze prywatne poglądy. Więc 70-80% czasu powinniśmy spędzać na tematach gospodarczych, na tematach przedsiębiorczości, żeby Polska rozwijała się i żeby była silna i bezpieczna klasą średnią, którą tutaj reprezentujecie. Jakie sprawy są ważne dla Polski? No właśnie poprzez te branże musimy te sprawy zdefiniować, bo te sprawy, lista konkretna spraw ważnych dla polskiej gospodarki będzie kluczowym elementem planu naprawczego dla Polski. Ja wymienię dwie sprawy. Jedną, nad którą już pracujemy i będziemy zbierać 100 tysięcy podpisów, to jest dobrowolny ZUS. Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, żeby składkę społeczną nie musiał obowiązkowo płacić, ale żeby mógł sam zdecydować, czy płaci składkę społeczną, czy nie. Ten bardzo ważny projekt dla przedsiębiorców jest prowadzony przez rzecznika małych i średnich przedsiębiorców, ministra Abramowicza. Jest z nami dzisiaj pan Marek Woch i na ten temat będzie nam opowiadał, jak można wprowadzić dobrowolny ZUS dla mikro, małych i średnich przedsiębiorców. W mojej branży jestem prezesem Izby Gospodarczej Gastronomii Polskiej. Bardzo ważna sprawa w planie naprawczym dla Polski jest 5% stawka VAT-u na wszystkie usługi gastronomiczne.
Dlaczego to jest tak ważne? Mamy usługę remontową na 8%, mamy usługę hotelową na 8%, a gastronomia ma wszystkie stawki VAT-u 5, 8 i 23%. Dlaczego? Nikt nie wie. Generalnie powiem Państwu, że ustawa o VAT-ie powinna być wyrzucona do kosza i powinna być napisana na nowo. Tak samo jeżeli chodzi o wiele regulacji podatkowych. Są tak skomplikowane, że nie jesteśmy w stanie normalnie funkcjonować w naszym kraju. Mamy wszyscy księgowych. Zbudowaliśmy Polskę na imperium księgowych. Ja nie znam przedsiębiorcy, który nie ma księgowego, bo nie jest w stanie sam rozliczyć tych wszystkich skomplikowanych procesów i podatków. Jest o wiele więcej spraw. Ja nie chcę dzisiaj tych wszystkich spraw wymieniać, bo bym tutaj przemawiał 3 godziny albo dłużej, a to nie o to chodzi. Chciałbym, żebyśmy wypracowali taką właśnie hierarchię wartości, o której powiedziałem. W międzyczasie, po dzisiejszym dniu do Kongresu Antykryzysowego, który będzie w marcu w przyszłym roku, będziemy pracowali w agendach, czyli w tak zwanych grupach roboczych. Wszystkie informacje będą na stronie kongresantykryzysowy.pl i w tych grupach roboczych wypracujemy najważniejsze sprawy dla mikro, małej i średniej przedsiębiorczości. Pan prezes Banaś wyraźnie powiedział, 50% PKB to wasze firmy, to wasza działalność. To jest 7 milionów aktywnych zawodowo ludzi w Polsce, która to grupa dzisiaj, ta grupa nie ma żadnej opieki. Poza rzecznikiem MŚP nie mamy żadnej reprezentacji. Co może być tą reprezentacją? Reprezentacją naszą może być powszechny samorząd gospodarczy. Wiele lat walczymy o tą inicjatywę, żeby zrzeszyć wszystkich przedsiębiorców pod sztandarem powszechnego samorządu gospodarczego. I do tego mamy doprowadzić, bo ludzie mnie pytają, ale jaki następny krok? Co będziecie następnego robić? Więc podsumowując, po konwencie pracujemy nad planem naprawczym dla Polski. Wymieniamy najważniejsze sprawy w różnych branżach, które trzeba załatwić, które panowie na Wiejskiej muszą załatwić dla nas. I ostatni etap, zrzeszenie wszystkich przedsiębiorców w Polsce pod sztandarem powszechnego samorządu gospodarczego. Dziękuję Państwu, liczę na Was, że będziemy rozmawiać, że się znowu nie pokłócimy. To jest bardzo ważne. My mamy taką wadę polską, że każdy uważa, że zrobi najlepiej. Ja nie jestem żadnym liderem. Wszyscy tutaj na tej sali jesteście liderami Połączenia i zjednoczenia naszych sił, żebyśmy mogli normalnie funkcjonować w naszym kraju i żeby nasze dzieci nie musiały wyjeżdżać za granicę, jak to jest w przypadku moich dzieci, bo nie chcą funkcjonować w Polsce. Mówią, że jest za skomplikowane, że jest za trudno, że nie wiadomo, jak działać. Jest to bardzo przykre, że nie mam sukcesji do moich biznesów, które prowadzę. Moje dzieci nie chcą kontynuować mojej pracy. Chcą wyjechać, bo uważają, że na Zachodzie jest prościej, normalniej, bezpieczniej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czeka nas bardzo dużo pracy przez najbliższe miesiące. Mam nadzieję, że Państwo się bardzo mocno włączycie w tą pracę, której będzie efektem nasz kongres w marcu. A teraz chciałbym zaprosić pana redaktora Dariusza Grabowskiego, ekonomistę, przedsiębiorcę, lidera konwentu.
Szanowni Państwo, cieszę się, widząc tą pełną salę, ale pozwólcie, że zacznę od słów uznania dla tych, którzy przyjechali tutaj z Polski podkarpackiej, z tych najdalszych zakątków, bo to oni musieli wsiąść w samochody i w autokary rano, żeby tu być. I z serca Wam dzięki, że jesteście wśród nas i w tej trudnej pogodzie dotarliście. Dzięki. 30 lat temu, dokładnie 30 lat temu, premier rządu polskiego Jan Olszewski w dramatycznym wystąpieniu zadał pytanie, czyja Polska? To wtedy dotyczyło teraźniejszości, tamtej teraźniejszości 92 roku. Ale właściwa treść tego pytania brzmiała, czyja będzie Polska? I teraz po 30 latach my możemy odpowiedzieć, my potrafimy odpowiedzieć. Niestety ta odpowiedź jest smutna, a może nawet ponura. Czyja jest dzisiaj Polska? W tej odpowiedzi będzie jednocześnie odpowiedź, czyja nie jest dzisiaj Polska. Bo jest ona przede wszystkim zdominowana przez międzynarodową finansjerę i kapitał zagraniczny, bo jest ona rządzona przez ogromną kastę urzędniczą, która to kasta poza wyjątkami, które trzeba szanować, jest bezwolna, podporządkowana, często skorumpowana.
I wreszcie jest rządzona przez struktury polityczne, których interes nakazuje trzymać się władzy, a nie być tym, czym powinna być władza ustawodawcza, wykonawcza i sądownicza. Powinna być instrumentem wykonywania woli i dobra wspólnego. Wiemy, że tak nie jest i dlatego też wiemy, że te środowiska, które powinny mieć coś do współdecydowania, właściwie są dzisiaj w Polsce milczącym niemowląt. A teraz, ponieważ po tych 30 latach, które wydawały się być latami bezkonfliktowymi, kiedy można było iść do przodu, nawet bogacić się, okazuje się nagle, że koszty tej beztroski czy takiego systemu rządzenia okazują się wysokie, do tego dołożyły się epidemie, kryzysy. Nagle znaleźliśmy się w sytuacji, w której co postrzegamy? Postrzegamy zagrożenia zewnętrzne, wojna na naszych granicach, postrzegamy zagrożenia gospodarcze globalistycznych rozwiązań i korporacji ponadnarodowych, które dominują, ale także postrzegamy to, co wewnątrz nas zaczyna niepokoić. Słabość gospodarki, słabość systemu społecznego, anarchię i konflikty. Co nam grozi? Grozi nam zwasalizowanie państwa, grozi nam utrata prawdziwej niepodległości osadzonej na własności polskich podmiotów gospodarczych i na wolności wyboru, stanowienia prawa i zasad funkcjonowania społeczeństwa. I jak rozumiem, to jest właśnie ten moment, w którym ci, którzy mają poczucie odpowiedzialności, powinni powiedzieć dość. Któż to jest? To są dwie grupy społeczne, plus ci, którzy do nich dołączą, które tej odpowiedzialności wyzbyć się nie mogą i nie powinni. To są przedsiębiorcy, bo to oni organizują życie gospodarcze, oni odpowiadają za swoje firmy, za swoje rodziny, ale za swoje okręgi i powinni zrozumieć, że odpowiadają za państwo. I druga grupa to są rolnicy. Nikt tak jak oni nie ma poczucia własności i sensu trwania przy ziemi. A zatem jeśli są te dwa środowiska, to one muszą powiedzieć dość i one muszą podjąć ten program naprawy Rzeczpospolitej. Gdzie są zagrożenia? Pierwsze, zagrożona jest polska rodzina. Demografia jest w potrzasku. My karlejemy jako naród. Społeczeństwo jest skłócone, pełne nienawiści i konfliktów. W czasie trudnym taki stan rzeczy jest najgorszą diagnozą.
Druga to oczywiście kwestia, jakie rozwiązania gospodarcze powinny obowiązywać. Czy te, które postrzegamy dzisiaj, gdzie właśnie dominacja kapitału zagranicznego polega na tym, że z Polski transferowane jest co roku ponad 130 miliardów złotych zysków i dywidend, gdzie 63% eksportu jest własnością kapitału zagranicznego, gdzie 50% inwestycji jest własnością kapitału zagranicznego, gdzie 90 kilka procent wieżowców, biurowców w Warszawie jest własnością kapitału zagranicznego. Ktoś to musi powiedzieć głośno, że ten stan rzeczy oznacza, że system podatkowy, jeśli funkcjonuje, to on jest oparty o co? O opodatkowanie polskiej małej i średniej przedsiębiorczości, bo tamci z reguły nie płacą. Bo tamci wiedzą, jak to zrobić, żeby nie płacić. Ale to, co najgorsze, co musimy podkreślić, to jest stopniowa likwidacja polskiej klasy średniej. Polska klasa średnia to są ci, według mojej definicji, którzy zarabiają dobrze, konsumują bardzo dobrze, ale mają jeszcze nadwyżkę, którą mogą oszczędzić i zainwestować. To nie jest wielkie grono ludzi. Ale jeśli powiem Państwu, że w ciągu ostatnich 10 lat o ponad 10% ubyło polskich małych i średnich przedsiębiorstw, tych zatrudniających od 50 do 200 ludzi. Natomiast przybyło bez mała 30% samozatrudnionych. Kim oni są, ci samozatrudnieni, których przybywa? To są ci ludzie, którzy rozumieją, że trzeba pracować, zarabiać, ale rozumieją, że system ich zmusza do takiego systemu zatrudnienia, do takiej metody, którą niektórzy powiedzą, jest to próba, że tak powiem, ominięcia reguł gry. Ale to nie oni są winni, to państwo im to narzuciło. I to, co jest sednem sprawy, to właśnie ta zapaść polskiej klasy średniej. Bez polskiej klasy średniej nie będzie państwa obywatelskiego. I musimy w związku z tym powiedzieć dość i podjąć tą pracę. I tutaj pan Jacek Czauderna mówi, idziemy w stronę Kongresu Polskiej Przedsiębiorczości. Kongresu, który wskaże plan, reguły, wskaże ludzi, wskaże rozwiązania, wskaże terminy i będzie apelował do tych wszystkich, którym na sercu leży dobro Polski. Dołączcie. Mamy zasadniczą jedną receptę. Brońmy wolności, brońmy polskiego bezpieczeństwa, brońmy wreszcie polskiej samorządności i społeczeństwa obywatelskiego. I na koniec, moi Państwo, Jeśli chcemy coś osiągnąć, szukajmy zgody i nie szukajmy podziałów. To, co się dzieje wokół nas, jest zgubne. Próba podzielenia polskich przedsiębiorców z pracownikami, próba ukazania polskich przedsiębiorców jako pazernych, cynicznych, egoistycznych, w miejsce tego, by pokazać, jak oni powinni, a czasem są i współdziałają ze swoimi pracownikami, to jest to, na co zwróćmy uwagę. A zatem szukajmy prawdziwej solidarności, bo przecież to robotnicy nam pokazali, nam przedsiębiorcom, że kiedy się policzą, kiedy się zjednoczą, kiedy się zorganizują, to wtedy zwyciężają. A zatem, moi drodzy, nie pospolite ruszenie, a organizacja. Nie jednym ruchem, a strategią długookresową. I stwórzmy powszechny samorząd gospodarczy, który będzie fundamentem i stabilizatorem dla polskiej przedsiębiorczości i dla polskiej gospodarki. Dziękuję bardzo.